Do sześćdziesięciu jednostek O S P z powiatów białobrzeskiego, grójeckiego, kozienickiego i przysuskiego trafi łącznie ponad milion sto tysięcy złotych na zakup sprzętu i wyposażenia jednostek oraz aktywowanie i doposażanie młodzieżowych drużyn pożarniczych. Uroczystość wręczenia promes dla Ochotniczych Straży Pożarnych odbyła się w siedzibie O S P w Grójcu. Wzięła w niej udział Anna Moskwa, minister klimatu i środowiska. Jak podkreśliła podczas uroczystości, wsparcie strażaków to inwestycja w naszą przyszłość, bezpieczeństwo Polaków i środowiska naturalnego.
W marcu wszystkie ochotnicze straże pożarne z Polski wykazały się bardzo wyjątkową elastycznością i też zrozumieniem i ogromnym sercem. Podczas gdy na Ukrainie nasi przyjaciele, nasi bracia spotkali się z ogromną falą pożarów i nie mieli tyle sprzętu, ile go potrzebowali, żeby wesprzeć wszystkie społeczności, żeby ugasić wszystkie pożary. Ochotnicze straże pożarne w Polsce spontanicznie odpowiedziały, przekazując każdy potrzebny sprzęt na Ukrainę. Dzisiaj tym funduszem chcemy między innymi to zrekompensować, żeby ten cały sprzęt, który został przekazany, został odtworzony, by niczego nie brakowało, byście mogli dalej tak samo jak dotychczas służyć Polkom i Polakom i nieść pomoc na co dzień.
piętnaście jednostek O S P otrzymało około piętnastu tysięcy złotych na jednostkę na zapobieganie zagrożeń środowiska i poważnym awariom poprzez aktywowanie i doposażanie młodzieżowych drużyn pożarniczych. czterdzieści pięć jednostek O S P otrzymało około dwudziestu tysięcy złotych na jednostkę na dofinansowanie do zakupu sprzętu i wyposażenia.
Kolejny program już realizowany to doposażenie i modernizacja strażnic Ochotniczych Straży Pożarnych. Chodzi tutaj właśnie o między innymi termomodernizację, wymianę źródła ciepła, wymiana drzwi, okien. Na ten cel z Wojewódzkiego Funduszu w tym roku przeznaczyliśmy kwotę cztery miliony złotych.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ogłosił nabory do kolejnych programów.
Jednym z tych naborów to jest zakup ciężkiego sprzętu, czyli samochodów ratowniczo-gaśniczych, ale drugi program to doposażenie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych w agregaty prądotwórcze, ale agregaty prądotwórcze o dużej mocy, takiej powyżej stu kilowatów. Chcielibyśmy, żeby przynajmniej w każdym powiacie jeden taki agregat funkcjonował.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie zaplanował w swoim budżecie ponad dziewiętnaście milionów złotych na programy skierowane do służb ratowniczych, w tym w szczególności do Ochotniczych Straży Pożarnych. Natomiast jak przekazano, w ciągu ostatnich czterech lat do mazowieckich O S P trafiło prawie dziewięćdziesiąt milionów złotych dofinansowania.